Cześć, mam na imię Ola. W tym materiale zapoznam Cię z budową komórek prokariotycznych i eukariotycznych. Jak zapewne wiesz, świat dzieli się na, na organizmy prokariotyczne i eukariotyczne. Do prokariotycznych należą głównie komórki bakteryjne, natomiast eukariotyczne komórki to komórki roślinne, zwierzęce i grzyby. Na tym schemacie przedstawiona jest budowa komórki prokariotycznej, czyli bakteryjnej. Na zewnątrz znajduje się ściana komórkowa, która otacza błonę komórkową. Wewnątrz błony komórkowej znajduje się cytoplazma wraz z zanurzonymi w niej organellami. W przypadku komórek prokariotycznych materiał genetyczny nie jest oddzielony od cytoplazmy błoną. Nazywamy go genoforem bądź chromosomem bakteryjnym. W cytoplazmie znajdują się również rybosomy. Są to rybosomy typu siedemdziesiąt S oraz w błonie, w błonie komórkowej występują wpuklenia, czyli mezosomy. Komórki bakteryjne są cudzożywne, ponieważ nie posiadają żadnych organelli, które pozwolą im na funkcjonowanie samodzielne. Natomiast wśród nich występują również sinice. Są to szczególne bakterie, które posiadają tylakoidy, w których zawarte są barwniki pozwalające na syntezę związków organicznych. Na zewnątrz ściany komórkowej mogą występować u bakterii również rzęski i mogą pojawiać się one biegunowo, jedna rzęska na jednym biegunie, kilka rzęsek na jednym biegunie oraz na dwóch biegunach również po kilka rzęsek, a także rzęski mogą występować na całej powierzchni ściany komórkowej.
Komórki eukariotyczne to komórki, tak jak już wspomniałam, roślinne, zwierzęce oraz komórki grzybów. Rośli- komórka roślinna również na zewnątrz posiada ścianę komórkową, ale zbudowaną z celulozy. Natomiast wspomniana wcześniej komórka bakteryjna w swojej ścianie komórkowej posiada mureinę. Wewnątrz ściany komórkowej również yy, błona komórkowa, a w środku komórki cytoplazma z zawartymi w niej organellami. Podstawową różnicą między komórkami prokariotycznymi i eukariotycznymi jest fakt, że materiał genetyczny w przypadku komórek eukariotycznych jest oddzielony błoną od reszty wnętrza komórki, czyli cytoplazmy i organelli, i nazywane jest jądrem komórkowym. Pozostałe organella to siateczka międzyplazmatyczna, aparat Golgiego, rybosomy. Jednak są to rybosomy osiemdziesiąt S, czyli inne niż u komórki bakteryjnej. Mamy również wakuolę, zwaną także często wodniczką, mitochondria oraz bardzo ważne elementy komórki roślinnej, czyli chloroplasty.
To w nich znajdują się barwniki, czy y, chlorofil, który pozwala na, y, na asymilację związków organicznych w procesie, procesie fotosyntezy. W przypadku komórki zwierzęcej nie mamy ściany komórkowej, ale nadal pozostaje nam błona komórkowa, aparat Golgiego, siateczka międzyplazmatyczna, rybosomy typu osiemdziesiąt, jądro komórkowe, brak również chloroplastów, ale za to pojawiają się lizosomy. Lizosomy są ciałami, które zawierają wewnątrz enzymy pozwalające na trawienie substancji odżywczych, ponieważ komórka zwierzęca, w przeciwieństwie do komórki roślinnej, jest cudzożywna. Jeśli chodzi o komórki grzyba, są one podobne w budowie do przedstawionych wcześniej komórek roślinnych i zwierzęcych. Część z nich ma ściany komórkowe, część posiada jedynie błony komórkowe. Bardzo często komórki grzyba tworzą tak zwany komórczak, czyli jedną dużą komórkę, która posiada wiele jąder, ponieważ nie, nie wszystkie ściany komórkowe bądź błony komórkowe e, tworzą spójną całość. Występują tam przestwory, które pozwalają na mieszanie się cytoplazmy między komórkami. Najważniejsze rzeczy, które powinieneś zapamiętać z dzisiejszego materiału i które mogą przydać się na klasówce, to różnice między komórkami. Zapamiętaj, że komórki bakteryjne są komórkami cudzożywnymi. Jedynie sinice stanowią wyjątek, ponieważ posiadają niezbędne barwniki, które pozwalają na, na samożywność. Ich materiał genetyczny nie jest oddzielony od cytoplazmy żadną błoną. Natomiast w przypadku komórek eukariotycznych materiał genetyczny tworzy jądro komórkowe, które jest oddzielone od cytoplazmy błoną komórkową, błoną jądrową. Komórki roślinne posiadają ścianę komórkową, natomiast komórki zwierzęce jej nie posiadają. W komórkach roślinnych znajdują się chloroplasty, które pozwalają na samożywność. Natomiast wszystkie komórki zwierzęce są cudzożywne. Szczegółową budowę i funkcję poszczególnych elementów komórki poznasz w kolejnych filmach. Dziękuję za uwagę.